Mam na imię Dominika.
Mam na imię Leon i mam osiem lat.
Ja czasami jestem gadułą.
Lubię chodzić do szkoły tylko wtedy, kiedy mamy na późną godzinę, bo na ósmą mi się nie chce wstawać za bardzo.
Bo mam tam przyjacieli, kolegów, się bawimy na przerwie.
Lubię chodzić do szkoły, ponieważ y, jest tutaj dużo fajnych zajęć.
Bardzo lubię chodzić do tej szkoły, bo są tutaj fajne zajęcia dodatkowe, jest świetlica, y, fajne zajęcia, y, uczą, uczą szermierki.
W szkole nauczyłam się, moim zdaniem najbardziej ciekawe było to, że yy, dzielenie to odwrotność mnożenia, ale ciekawe też było, że na przykład Ż i U się może na coś wymienić.
No bo mam w szkole bardzo wielu przyjaciół, są zabawy, są wycieczki, bardzo fajne lekcje.
Nauczyciele są bardzo mili i jak trzeba pomóc, to pomagają.
Lubię chodzić do szkoły, bo mam bardzo bliską drogę.
Warto tutaj chodzić, bo można się tutaj wiele nauczyć, ma się wiele zajęć, można się rozwinąć na różne strony.
Zapraszam Was do Gdańskiej Szkoły Szermierki.
Ja tę szkołę oceniam spokojnie dziesięć na dziesięć.